Białej Furii, żeby ją oswoić, musisz mieć potkę na niewidzialność czy coś takiego, także my po prostu jak na kreatywie na nią usiądziesz, to będzie twoja, więc...
Jezu.
What do you mean by that?
<laughs> Jakkolwiek to nie brzmi.
<laughs>
<laughs>
Sea of Thieves, we sail to the story.
No weź. Ej, ładnie to wygląda.
<laughs>
A, bo ty tego nie widzisz tak jak ja, ale mega ładnie to wygląda.
Ja nie mam shaderów.
Naprawdę, kurde, aż się chce grać. Dobra, dawaj, kurde, płyniemy na tę wyspę. No kurwa mać.
<laughs> No.
Dawaj, płyniemy na tę wyspę, stary. Tutaj jest jakaś wioska, to sobie zgarniemy itemy początkowe.
Arr, niczym piraci.
<laughs> A, tylko znowu nie płyń po tym lądzie, bo jeszcze coś ci się stanie i kurde, wiesz.
Przecież ja robiłem specjalne licencje na to.
<gasps> Nie, czekaj, bo mi do lawy zaraz <laughs> Uważaj tutaj, uważaj tutaj, uważaj.
Patrz to!
<laughs> Patrz to.
Patrz to, nacieramy!
<laughs> Czekaj, wyjdź, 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 patrz, patrz to, patrz to.
Nacieramy! Pełna prosta! O Jezu, nie!
No właśnie <laughs> o tym mówię.
Nie! <laughs> Co to? O nie!
No właśnie o tym mówię, ty.
Statek! Ja muszę trochę odejść.
No, <laughs> co ty robisz?
<laughs> Pełna prosta, kapitanie.
Ty, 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 ty.
Dobra.
Dobra, a właśnie, masz jakieś jedzenie?
<laughs>
Nie masz, nie?
Nie, nic nie mam.
Dobra, to masz połowę tego, co ja mam.
Uuu.
Tutaj zgarniemy jakieś itemy początkowe z tej... O, dobra, łóżko. O, jeszcze żółte przy okazji. Tylko teraz mam fioletowy skin, no to tak trochę średnio, no ale... Świnkę zabijamy, czy na razie nie?
Dobra, dobra.
Tu jest łóżko białe, jak chcesz.
Patrz to, odwróć się. Ale drip.
O kurde, ale drip. O.
<laughs> Nie.
Powiem ci, kipi bogactwem. <laughs>
Idziemy zabijać smoka.
Nie no, nie zabijamy smoków, stary. Plan jest taki, żebyśmy zbudowali jakąś wyspę czy coś, jakiś dom dla smoków.
O, ja mam te bale tego. No, siana. Wow, ale mini smoko, mój Boże!
Gdzie ty jesteś, co?
Chodź tutaj, Dexter!
Gdzie
O my Terrible terror.
ty jesteś?
No tu gdzieś, nie.
Ale gdzie, co to znaczy tu gdzieś?
Nie <laughs> wiem, gdzie jestem, w wiosce. Tu, za tobą, odwróć się. Tu chodź!
A, widzę cię, dobra, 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 dobra.
O nie! Nie! Patrz to.
Co ty tu ma? Ooo, jaki mały smok!
O!
Co jest? To jest ten, straszliwy, straszliwy, ale nie mamy żadnych ryb ani nic, żeby mu dać, kurde.
Zadowolony. A teraz pato, pato. Patrz, jaki prank.
Chyba że tu są jakieś ryby w... Nie, nie zabijaj go!
<laughs> Nie, ciebie chciałem rzucić jajkiem.
A, dobra. Weź mnie nie strasz nawet. Nie no, nie ma tu żadnych ryb chyba w okolicy, szkoda.
<laughs>
Szkoda, szkoda, bo byśmy mieli pierwszego smoka. Tylko na nim nie można latać, taki jest minus.
Ale jo, jo, jo.
No. A, ty! Tutaj drzewa się niszczą jak się...
Co?
W sensie... <laughs> No to normalne, że drzewa się niszczą, ale jak zniszczysz ten jeden bloczek, to się jakby całość niszczy.
<laughs>
A nie dodawałem tego moda.
No. No way.
No, ale serio, nie dodawałem.
<laughs> Drzewa się niszczą.
No. <laughs> Ty gnoju jeden.
<laughs> No way. No way. Dexter odkrył prawa świata, nie?
O.
Ty. A jak idziesz do przodu, to chodzisz.
<laughs> Ej, już się tak nie wyżywaj, ej.
Ja zbieram im tu tego, ja ich lutuję tutaj farmę.
Dobra, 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 dobra.
Ale ten physics mod mnie irytuje, nie? Chciałem powiedzieć coś innego. <laughs> Irytuje mnie.
Nie no, możesz przeklinać.
Naprawdę? O, to dobrze.
Tak. Przecież ja już przeklinałem na samym początku, kurwa.
Naprawdę?
No.
Kiedy?
Bo tu się domek rozwalił.
Co?
Ja nie wiem, jak to działa, ale rozwaliłem drzewo i tu się połowa dachu rozwaliła. To będziemy musieli uważać, jak będziemy coś budować.
<chuckles> No to niedobrze ze mną.
Oho. Jest tu gdzieś kamień może w okolicy? To byśmy od razu sobie porobili.
Pod ziemią?
Ej, ja widziałem...
Co widziałeś?
Zobaczyłem, że coś leży na ziemi, przybliżyłem.
No.
Owca, ogolona, leżała twarzą do dołu, jakby nieprzytomna i na moich oczach się zdespawniła.
<laughs>
Czy to jest ta, którą ty zabiłeś?
<laughs> Tak, pewnie tak.
O Jezu.
On go nie zabije, wiesz.
Ty!
Co?
Jak posadzisz trzcinę
No.
i rozwalisz ją jakby od końca, jak masz ten jakby cały taki... Ej, kolejny ten mały smoczek jest.
Mhm.
O, jeszcze kolejny. Jak to rozwalisz jakby, to możesz to pchać po prostu.
No tak, no to nie wiedziałeś o tym?
Te kwiaty też, no nie.
A ja wiedziałem, lol. Imagine, nie wiedzieć o tym.
Ale mów głośniej też przede wszystkim.
No dosłownie. A, przepraszam.
No.
<clears throat> Imagine o tym nie wiedzieć.
My sobie teraz nie gadamy, tylko nagrywamy, jest śmiesznie, hehe.
<laughs> No, co ty robisz?
Się podniosę od razu. Ty, to nawet nie muszę kopać. Ha, dzięki.
On mi kradnie kobla. No, my God.
<laughs> Dzięki, stary.
Nie no, jesteś zabijany, nie?
No jest już ciemno. Wszystko mi jedno.
Dobra, ja go nie znam, nie?
<laughs> Ej, no, nie wstydź się mnie.
<laughs>
<laughs> Nie wstydź się, kumplu.
O, ale ją na hita zabrałem.
Ja was, widzowie, przepraszam, mój kolega ma autyzm po prostu. <laughs>
<laughs> To prawda.
O kurde, tu jest lawa.
A ja was, widzowie, przepraszam, wasz youtuber ma downa po prostu.
<laughs> Dobra, ja już sobie opłynę tę wyspę, ty najwyżej lądem dojedziesz do mnie.
Aj, <unintelligible> ja jadę lądem, proszę cię. He's the greatest pirate I have ever seen. <chuckles> Tu du du tu tu du du tu tu du du tu tu du du du.
Ty, ja ci w ogóle muszę wyznać, że ja nie oglądałem jeszcze Piratów z Karaibów.
<chuckles> Co? Co ty Co?
Ale mam zamiar, jakby...
Ty to ty wbijaj tu do mnie. To oglądamy razem kiedyś.
A ty nie mieszkasz w Bydgoszczy?
Mówię ci. Ja nie mieszkam w Bydgoszczy.
To gdzie ty mieszkasz?
Obok.
<laughs> A, obok jesteś, dobra, to czemu my się do tego czasu nie spotkaliśmy obok?
<chuckles> W Biedronce.
Cześć, mały smoku.
Oh.
Kurde, a tu mogą być ryby w sumie.
Jedzmy go.
A, kałamarnica, zajebiście.
Ej, ryba, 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 o my ryba, ryba.
No spierdalaj. O, dobra, jest ryba, jest.
O, ja widzę rybę. Ryba.
<laughs> Ryba!
Jest zmarły.
<laughs> Ryba, ryba, ryba.
<chuckles> Jest
Ej, dobra, zjadł, ale nie pokochał mnie. Że są do...
Tak jak został życiowe, reluje sytuację.
Są do swojej... Tylko jak my je później zabierzemy? To jest pytanie. Czy je się da jakoś wziąć na ramię, czy jak to kurde działa?
Ej, inny kolor! Wow, ale te skrzydła zrobił. To wiesz, wow.
Ale skrzydło zrobił.
O, poczekaj, zaraz wracam. Oddalam się daleko.
Ale gdzie ty idziesz? Co ty robisz?
<laughs> Po coś idę, poczekaj.
Idź kurde po mózg, bo ewidentnie go zapomniałeś.
Nie, to nie da się.
Kurde, myślałem, że już poszedł.
<laughs> Entity not found.
<laughs> Tak szczerze myślałem, że już poszedłeś.
<laughs>
Dobra, ale czekaj, bo ja trochę zgubiłem orientację. O, dobra, tutaj jest smok. Ej, on jest mega ładny.
Tak?
Dałem mu rybę i co teraz? Co?
O, ale mam dużo ryb, nie?
<gasps> Dobra, mam go, mam go, mam go, mam go.
O, chyba masz smoka, nie?
Mam małego smoka, ty. Mam małego.
What? What? <laughs> What? Dexter, what?
Ale czekaj, bo chyba patykiem można je...
Dexter coming out.
O!
Przyznał się.
Czekaj, lata za mną? Lata za mną, dobra, mam go. Patykiem można zrobić, żeby za tobą latał. Dobra, ale ja chyba nie będę brał kilku smoków. Ten jeden mi wystarczy póki co, zwłaszcza że jest mega ładny, taki turkusowy.
Nie no, nie mogę z tą grą. Dobra, mam 6, to idę do ciebie.
No, czekaj, bo ja w ogóle zapomniałem, gdzie my nasze łódki zostawiliśmy tu. Aha, bo tu jest ta wielka polana, dobra, to już wiem gdzie.
Jednak przy brzegu, ja na brzegu nie zostałem.
<laughs> Widzę to twoją łódkę.
<laughs>
Znaczy łódkę, to jest kurde statek wielki, nie? Ale... <laughs>
Gigantyczny.
Tak będę płynął po lądzie, to na pewno mnie kurde nie zgubi. <laughs> Nie ma takiej opcji.
<laughs>
A ty w ogóle gdzie poszedłeś po te ryby?
Daleko, łopanie.
Jeszcze z tym smokiem, kurde.
No i S, ale S.
No i kurde, nie widziałem, ty, a chciałem przy tym być. Gówno widzę, <laughs> jak na F5 nie da się patrzeć na siebie, bo totalnie nic nie widać na tym statku. Dobra, dawaj tutaj do rzeki się doczołgaj i popłyniemy gdzieś dalej przez te wyspy tutaj. Musimy znaleźć coś, zanim skończymy odcinek. Gofer?